Wzmacniacz zintegrowany to mózg systemu grającego. Jego moc i parametry pracy definiują, jak dobrze zabrzmią podłączone do niego kolumny. Od jego funkcji zaś zależy to, z jakich źródeł będziemy mogli słuchać ulubionej muzyki. A jako że wkraczamy w nowy 2025 rok, myślę, że warto przyjrzeć się najciekawszym propozycjom wzmacniaczy zintegrowanych z naszej oferty. Wybrałem 5, myślę, że najfajniejszych urządzeń, o których chcę Wam dzisiaj trochę opowiedzieć. Teraz krótkie intro, po którym przejdziemy do konkretów. Rotel ma w swoim portfolio mnóstwo urządzeń. Tańszych, droższych, ale w każdym przypadku oferujących świetną jakość. Nie będę tutaj jednak wymieniać wszystkich modeli po kolei, bo chciałem szczególnie zarekomendować Wam jeden konkretny, a mianowicie RA-1572 MK2. Jeśli kojarzycie jego poprzedników jeszcze bez dopisku MK2, to na pewno zauważyliście, że w zasadzie to identyczne urządzenia. Ale nie tak do końca identyczne, bowiem zmiany objęły wnętrze. W RA-1572 Mark II znajdziecie m.in. nowy DAC Texas Instruments pracujący w częstotliwości 384 kHz przez 32 bity. Rotel dekoduje też pliki MQA i MQA Studio, z kolei najważniejsze, czyli moc RA-1572 Mark II wynosi aż 200 W na kanał przy 4 ohmach impedancji. Warto pochwalić producenta za kurczowe trzymanie się budowy wzmacniaczy w oparciu o końcówki mocy pracujące w klasie AB. W dobie coraz powszechniejszej cyfryzacji, która objęła też producentów wzmacniaczy, warto takie cechy podkreślać, zwłaszcza że brzmienie takiej końcówki AB jest, myślę, dość trudne do podrobienia. Głębia i szerokość sceny, szczegółowość i precyzja, z jaką pozycjonowane są instrumenty, to cechy charakterystyczne Rotela RA-1572 Mark II. Dźwięk jest tutaj naturalny, dynamiczny i zwarty, nie koloruje i nie przesadza. To bardzo uniwersalny sposób grania, który też ułatwia znalezienie idealnych kolumn pod ten wzmacniacz. Ciekawy, nieco ocieplony charakter osiągniemy na przykład z kolumnami Elac Vela FS 408.2. Z kolei więcej technicznego chłodu i selektywnej precyzji pojawi się, jeśli podłączymy do głośników Bowers & Wilkins na przykład 704 S3. Dynamiki nie można odmówić norweskiemu Heglowi. Pokazywałem Wam już jakiś czas temu stary nowy, bo odświeżony wzmacniacz Hegel H190v. W jego przypadku nowości też nie było za wiele. Jedna zauważalna zmiana to zintegrowany przedwzmacniacz gramofonowy. Jednak ewidentnie inżynierowie zrewidowali płytę główną, jak i oprogramowanie, bo sprzęt brzmi jeszcze lepiej niż wersja No ta wersja powiedzmy standardowa. Powiem tak, jeżeli podobał Wam się charakter Rotela, ale chcielibyście mieć więcej wszystkiego, wówczas H190V spełni Wasze oczekiwania z dużą nawiązką. Gra niesamowicie dynamicznie, żywiołowo, a przy tym też lekko i trójwymiarowo. Wzmacniacz ten sprawił, że znane na wylot Bowersy serii 600 grają na zupełnie nowym, zdecydowanie wyższym poziomie. Końcówki mocy Hegla H190V pracują w klasie AB, generując okrągłe 150 W na kanał przy impedancji 8 ohmów. Znamy to już z pierwszych modeli wzmacniacza H190, więc niczym nas producent w tym miejscu nie zaskoczy. Nie zaskakuje też funkcjonalność sieciowa dostępna wyłącznie po podłączeniu kabla RJ45 bezpośrednio do routera czy tam switcha. Zyskamy wówczas dostęp do AirPlaya, Spotify Connect czy też funkcje sieciowe w ramach systemu Roon. Fakt, nie ma tego zbyt wiele, wobec czego szukając bardziej zaawansowanych możliwości sieciowych trzeba rozejrzeć się za odtwarzaczem sieciowym lub innym wzmacniaczem. A takim wzmacniaczem może być na przykład NAD C700 w wersji V2. Wyposażono go w doceniane na całym świecie funkcje sieciowe oparte na systemie BlueOS. Dzięki niemu mamy możliwość bezpośredniego odtwarzania treści z serwisów muzycznych, plików z dysku sieciowego czy też radia internetowego. Aplikacja Fakt wymaga nieco wprawy przy jej obsłudze, ale jej funkcjonalność i oczywiście jakość robi naprawdę duże wrażenie. Na tle wymienionych tutaj wcześniej wzmacniaczy NAD C700 V2 to bardzo mały, aczkolwiek szalenie skuteczny wzmacniacz zintegrowany. W jego przypadku tym, co najbardziej rzuca się w oczy, jest kolorowy ekran. Niestety nadal niedotykowy, ale za to z opcją wyświetlania wskaźników wychyłowych. Fajny bajer, bardzo lubię takie smaczki. Zarówno Rotel, jak i Hegel pod tym względem wypadają dość blado, oferując proste ekrany i, umówmy się, niezbyt skomplikowane oprogramowanie. C700 V2 generuje 80 W mocy na kanał, korzystając z cyfrowych końcówek mocy. Nowością w stosunku do poprzednika jest też obecność przedwzmacniacza gramofonowego i współpraca z systemem kalibracji akustycznej Dirac. To zaś sprawia, że dość łagodnie brzmiący NAD potrafi znacząco zmienić swój charakter, o ile wymusimy to odpowiednim ustawieniem korekcji. Trzeba jednak przyznać, że i bez kalibracji C700 V2 gra niezwykle przyjemnie, ciepło i tak jakby analogowo. To coś zupełnie innego niż żywiołowość Hegla czy stoicka neutralność Rotela. NAD ma w sobie więcej spokoju, będąc jednocześnie wystarczająco przejrzystym, aby słuchacz nie miał poczucia wybrakowania w dźwięku. Fajnie to współgra z kolumnami marki ELAC, na przykład Carina FS 247.4, tworząc synergiczny, miękki i tak po prostu przyjemny w odbiorze dźwięk.
W tym zestawieniu nie mogło obyć się bez klasyka. Yamaha A-S701 mimo ładnych kilku lat na karku nigdzie się nie wybiera i nadal oferowana jest w sprzedaży. Wzmacniacz ten to niezbyt droga, prosta w obsłudze, a przy tym bardzo dobrze brzmiąca elektronika. Brak funkcji bezprzewodowych, tradycyjne potencjometry, słynny filtr loudness, płynny w sensie, czy moc 100 watów na kanał to cechy kluczowe rzeczonej Yamahy. Założenie jej istnienia to po prostu bycie wzmacniaczem, elementem toru audio z zewnętrznym źródłem. I to ta prostota konstrukcyjna powoduje, że A-S701 wciąż cieszy się niesłabnącą popularnością. Na tle wcześniej omawianych tutaj przeze mnie wzmacniaczy Yamaha nie jest jednoznacznie liniowa. Słychać w niej charakter dawnych wzmacniaczy sygnowanych logotypem trzech skrzyżowanych kamertonów. Góra i środek są jasne, eksponowane na pierwszym planie, podczas gdy bas stanowi dość sztywne, umiarkowane, głębokie tło. Szczególnie dobrze to słychać na tle raczej spokojnego Nada. Yamasze A-S701 bliżej do Hegla, który mimo wszystko jest zdecydowanie bardziej poukładany. Jeśli chodzi o finalne wybrzmienie, to jest oczywiście zależne od kolumn, dlatego w przypadku Yamahy A-S701 raczej unikałbym jasno grających modeli, bo to dość prosta droga do brzmienia ostrego, no chyba że jesteście fanami na przykład elektroniki i właśnie takie brzmienie jest tym, czego szukacie. No to wtedy <laughs> droga wolna, jak to mówią. Jednym z większych zaskoczeń końcówki roku 2024 okazał się Rotel A8. Prosty, niepozorny, ładny, solidny kawałek elektroniki pracujący w klasie AB, a jakże wzorem reszty rotelowej rodziny. 40 W mocy, kilka złącz RCA, w tym przedwzmacniacz gramofonowy, pewnego rodzaju nowinka w formie LEDowego ringu wokół pokrętła głośności. Czy w prostocie tkwi przepis na sukces? Na to wygląda, bowiem wzmacniacz Rotel A8 docenił magazyn What Hi-Fi, przyznając mu nie jedną, a aż dwie nagrody. Pierwsza w kategorii najlepszych wzmacniaczy do 500 funtów, druga zaś za najlepszy wzmacniacz w konkurencji ogólnej. Szczerze mówiąc, nie dziwię się tym wyróżnieniom. Jasne, że Rotel A8 nie czaruje rozmachem brzmienia znanym z Hegla. Nie jest tak łagodny jak NAD, ani jaskrawy wzorem Yamahy. To po prostu normalny, klasyczny, dość naturalny i nieprzesadzony wzmacniacz. Robi swoje, a przy tym nie męczy się nawet przy niezbyt wymagających kolumnach podłogowych, choć trzeba przyznać otwarcie, że najlepiej odnajduje się przy głośnikach podstawkowych. Jest wówczas precyzyjny, stosunkowo dynamiczny i satysfakcjonujący. W swojej klasie cenowej stanowi bardzo solidną konkurencję dla podobnych mu urządzeń i warto mieć to z tyłu głowy, szukając niedrogiego wzmacniacza zintegrowanego.
Oczywiście wszystko to, co powiedziałem przy okazji poszczególnych wzmacniaczy, to moje subiektywne odczucia. Wiele do powiedzenia będą miały podłączone kolumny, źródło, okablowanie i przede wszystkim wasze preferencje brzmieniowe. Dlatego też zamiast wczytywać się w dane z parametrami, najlepiej umówić się na odsłuch. Ten umożliwiamy w każdym salonie sieci Top Hi-Fi and Video Design. Umówcie się na wybrany dzień i godzinę, wybierzcie sprzęt i go przesłuchajcie. A może okazać się, że na pozór słabszy, mniej wybajerowany wzmacniacz zagra waszym zdaniem znacznie ciekawiej niż wypchany najnowszą technologią sprzęt za miliony monet. Wpadnijcie do nas, posłuchajcie i przekonajcie się sami, a wówczas wybierzecie brzmienie najbliższe waszemu sercu i oczywiście uszom. Lista salonów i dane kontaktowe dostępne są niezmiennie pod adresem www.tophifi.pl. Tymczasem ja uciekam i nie żegnając się mówię, tak po prostu trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!